Ciężki dzień dzisiaj mamy, nie?
Jeszcze chyba jechać do
Gdzie jechać?
Glinianki.
Po co?
Do Kaci.
Aj. Zobacz, jak Amela jeździ na hulajnodze.
Dobrze.
Przejechałem się dwa razy, ale cały mokry jestem.
Potem też mojej koszulki, jaka gorąca.
Mokra. Uff. Uciekaj. Cześć wszystkim. Właśnie wróciliśmy z pump tracka. No i tutaj mamy jednego poszkodowanego. <clears throat> Antek, powiedz, co się wydarzyło. Pokaż te swoje rany. Łokieć pokaż.
Łokieć. Będę musiał to zasłonić. Pokaż kolano. No i ogólnie cała postać.
I palec.
I palec. Najgorszy jest palec. Będę musiał go zasłonić. Powiedz, co się stało? Dlaczego tak się stało?
Bo jeden gościu jeździł sobie na hulajnodze i jeździł w złym kierunku.
I zablokował ci drogę, tak?
Ta i rower nawet spadł na mnie.
Więc pamiętajcie, że jak już jeździcie na pump trackach, czy gdziekolwiek i jest oznaczenie, w którym kierunku jeździmy, to jeździmy w odpowiednim kierunku, tak? Przez to są później kolizje i wypadki. No ale ładnie leciałeś, powiem ci, z 2 metrów tak spadłeś na ten beton. No, to się chwali. Dobra.